Siemano kolano, z tej strony Szop w szoku i witam was w nowym odcinku z BeamNG. A w dzisiejszym odcinku będziemy maluchem uciekali przed powodzią. I naszym celem jest dojechać na tą właśnie górę, którą tutaj widzicie. Bo tam też teraz powódź cię złapie. A więc co? Nie ma to trzeba marnować czas, więc jedziemy. Oj, sorki. Dobra, włączam wodę. Dobra, włączyłem wodę. I teraz uciekamy. Przed powodzią. No nie, już nas złapała powódź. No i krop. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Oj, sorry. Dźwięk. Dobra. Nie ma czasu, nie ma co tracić czasu. Jedziemy. Ej, ale to powódź serio szybko. Zobaczcie, jak zalało miasto. Dobra. Uciekamy. A my tylko maluchem możemy uciekać. To jest najgorsze. Tylko maluchem możemy uciekać. Dobra. Teraz skręcamy. Musimy gazować na autostradę szybko. Mamy trochę czasu zaoszczędzone, więc, ale i tak nie ma co marnować czasu. Jechać po prostu, bo to jest dosyć szybko. Dostaliśmy jakiś mandat, to nas nie obchodzi. Nas to obchodzi, żeby uciec. Tak powiadam. Dobra. Jest na razie bardzo fajnie. Jest póki co bardzo fajnie. Jeżeli nam się uda już w drugiej próbie, to ja nie wiem. I serio nam się chyba to w drugiej próbie uda. Tylko żeby teraz nie odpalił maniany i się nie rozbił. Jeżeli nam się uda, to jeden następny jeszcze jednym autem. A my musimy dalej jechać. Dobra, ej, tu jest trochę niżej. To może być problematyczne. A miasto całkowicie zalewa.
Ej! A ta woda cały czas. Zobaczcie, już jest prawie 110 poziomie. A jak nam się to serio w drugiej próbie, to ja nie wytrzymam. Dobra. O, widzicie, że to wieżę, to właśnie to musimy dojechać. Ale chyba już mam więcej tak krzyżuje plany. Ale lepiej się nie zatrzymywać, bo. No nie, no nie, no nie. Woda przecież leci jak szalona. A ja się zdriftowałem. Ale jak to to? Ej, serio. Już ten świat jest prawie. Już jest połowie zalany. Ej, ale to widać. Jak ta woda szybko zalewa.
Tutaj to przywraca łóżko.
Dobra. Jedziemy, jedziemy. Jesteśmy coraz bliżej. Zaraz będziemy. Już tak niewiele brakuje. Już tak niewiele. To jest już ten formalność, żebyśmy dojechali. Ja za bardzo nie umiem grać w powódź. Pierwszy raz uciekłem chyba. To jest być pierwszy raz, jak ja ucieknę. No ale jeszcze wszystko może się zdarzyć, ale tu już chyba są ja. Wiecie co, żeby sobie trochę zaraz, wiecie co? Może trochę sobie to utrudnię i przyspieszę trochę. Dobra, pyk. Ej, to idzie jak błyskawica. Teraz patrzcie. Wy sobie wyobrażacie? Jaka to jest presja? Jaka to jest presja, żeby to się udało. Jest! Jesteśmy! Jesteśmy już. Na miejscu.
Stop. Dobra. Trochę jeszcze spróbuję. Nie ma linii. Dobra, więc co? Nam się... Chciałam po prostu, żeby jeszcze to wyglądało trochę bliżej. I się tam udało. Maluchem. Zobaczcie.
Jak jest zburzone, to nie wiadomo.
Prawie cały świat zalał. Zobaczcie sobie teraz w ogóle. Jak to wygląda. Tutaj zaczynaliśmy raptem jeden taka jakaś tam wieżyczka. No i jaki wieżowiec tam jest. A tutaj zobaczcie, co jest. To jest. Tam co ledwie cokolwiek jest. Nawet torów już nie ma. Dobra. A więc teraz pojedziemy Pigeonem. Dobra, a więc co? Jedziemy. Tylko ustawię taką dosyć taką, że po prostu Pigeon może trochę szybszą niż maluch. Zobaczymy, czy tak jak na początek będzie. Dobra. Jest, jedziemy. Ciekawe, czy się uda. Przecież to nie ma szans z tym Pigeonem. Tak w te zakręty, Jezu. Nie no, trzeba jeszcze raz. Dobra, raz lewe. Dobra. Dobra, pyk. Dobra. A więc co? Jedziemy. Ej, koszmar taki. Zakręty. Czy to jest koszmar jakiś? No cóż, sam wybrałem to auto, żeby ucieka przed powodzią. Ciekawe, ile nas, czy nam się też uda do drugi zakręt. To jest jakiś koszmar.
Oj, ale Oj, przepraszam za te dźwięki. Czekajcie. Wow! No, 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 no. Się rozbiłem trochę. Dobra, idziemy, idziemy. Jak to komicznie wygląda ten Pigeon. Dobra, jakoś idziemy. Ale takie coś będzie nam stać, ja nie wierzę. Jak to coś tu jedzie, to ja nie wiem, co ja zrobię. Przecież to jest złom do kasacji taki. Ale w sumie jedzie. Udało się go naprawić. Silnik nie zepsuty, ale sporo by kosztowało naprawdę tak nawet. Jakbym go miał naprawić ten samochód, to bym poprosił o czwarte koło, żeby dwa z przodu miał, a nie to jedno. Oczywiście tak się w prawdziwej nie da, no każdy człowiek. Ale gdyby to było prawdziwe życie, to bym tak zrobił. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie bo zatrzymam, spróbuję jakoś się wydostać. Dobra, znalazłem. Dobra, udało mi się obrócić, ale woda jest bardzo blisko. Więc nie ma czego tracić. Dobra, jedziemy, uciekamy przed tą wodą. Musimy uciekać. Ale jak ten Pigeon komicznie wygląda. Dobra. Przynajmniej teraz. Tutaj pierwszy. Teraz z kamera pierwszego kierowcy wygląda tak jak maska trochę. Nie no, maska i trochę inaczej wygląda. Ale jakie to jest uczucie, jak się takim złomem jedzie. Że się zaraz boję, że coś się stanie, gdzie woda złapie. Dobra. Jeżeli nam się to uda, to ja nie wiem. To woda nas cały czas ściga, a my jesteśmy, idziemy czymś takim. Ale przynajmniej łatwiej się wchodzi teraz w zakręty. Tak się już nie wywala. Ale i tak się trochę jeszcze wywala. No chociaż i tak trochę wywala, to już się lepiej to jeszcze tym Pigeonem. Znaczy do przodu jest jeszcze okej. Skręcenie może jest problematyczne w tym Pigeonie. Dobra, uciekamy. Jak to komicznie wygląda, Pigeon.
Oh no, oh no, zahaczyliśmy o hydrant, super. No faktycznie, jest czeresko. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Gaz, rura. Maska totalnie wyleciała. Ciała tam nie jest tam, gdzie powinna być. W ogóle nie osłoni silnika, gdzie ktoś na kapie. Jak będzie płatało, to ten silnik się w ogóle nie osłoni. Trochę problematyczny jest tutaj. Ja bym takim samochodem nie chciał kierować w prawdziwym życiu. Oczywiście, tak ciekawie jest tak pokierować. Ej, zaraz to odwrócę, jak się uda mi obrócić. Ej, dobra, udało mi się wyjechać, ale nie wiedziałam, się udało wyjechać w ogóle. Dobra. No nie, no nie, no nie. Błagam, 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 no. Nie, Pigeonie, nie rób mi tego. Błagam, Pigeon. Błagam, nie. Co się stało z tym kołem? Czekajcie, ja je sobie jakoś swoje... Czekajcie. Da się jechać, da się jechać. No dobry, da się jakoś jechać. Czekajcie. Czekaj, zaraz jak mi się uda wjechać. Zobaczcie, co się stało. Z tym samochodem się już chyba nic nie da zrobić. To się już chyba nic nie ugra. Więc co? W tym odcinku spróbujemy jeszcze raz podjechać Pigeonem i pojedziemy jeszcze innym autem. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie subika i lajka, a ja was żegnam. Pa, pa!